Aneta Tomaszyk, witam w środę. Zapraszam do obejrzenia dzisiejszego wydania Teleobserwatora. Kołodziej i Jankowski podpisali dwuletnie kontrakty. W Gronowie pytali o przyszłość S P pięć. C P R na pewno w Lesznie. V I P-y trenują przed jarmarkiem adwentowym. Koniec akcji chipowania psów. Znamy terminarz rozgrywek żużlowych. Podczas dzisiejszej konferencji prasowej, którą zorganizowali działacze Unii Leszno, poznaliśmy zawodnika oraz trenera, który poprowadzi zespół w sezonie dwa tysiące dziesiątym. Niespodzianek nie było. Kontrakt z Leszczyńską Unią podpisał wychowanek Imienniczki z Tarnowa Janusz Kołodziej. Tarnowianin jest między innymi indywidualnym mistrzem Polski z dwa tysiące piątego roku. Były zawodnik Jaskółek w sezonie dwa tysiące dziesiątym ma zastąpić w Lesznie Krzysztofa Kasprzaka, z usług którego działacze Unii zrezygnowali. Dokładnie tę samą drogę co Kołodziej obrała legenda leszczyńskiego żużla Roman Jankowski. Popularny w Lesznie Jankes ostatnie sezony spędził w Unii Tarnów. Jankowski prowadził pierwszy zespół, który w dwa tysiące ósmym roku opuścił progi Ekstraligi, by sezon później do niej powrócić. Karierę zawodniczą zakończył w dwa tysiące trzecim roku. Jest między innymi dwukrotnym indywidualnym mistrzem Polski i trzykrotnym finalistą indywidualnych mistrzostw świata. Zarówno Janusz Kołodziej, jak i Roman Jankowski związali się z Unią Leszno na dwa lata. Podczas konferencji prasowej prezes Józef Dworakowski zaznaczył, iż to koniec znaczących transferów w klubie. Prezes ujawnił także, iż z jego oferty nie skorzystali Niki Pedersen, Kenneth Bjerre i Rune Holta.
A Unia Leszno nie jest bankiem. I pieniędzy nie będziemy wy- wyrzucać po prostu, tym bardziej, że kibice nam powierzają pieniądze i sponsorzy. A teraz pieniądz po prostu sponsora i kibica musi być niesamowicie szanowany.
Na relację z konferencji prasowej zapraszamy po Teleobserwatorze. Kiedy wreszcie zostanie wybudowana siedziba dla szkoły podstawowej numer pięć w Gronowie? Dlaczego inwestycja wciąż jest odkładana w czasie? Takie pytania padały z sali podczas spotkania mieszkańców z prezydentem Tomaszem Malepszym. Problem wzbudzał wiele emocji. Nie obyło się bez ostrej wymiany zdań. Na zaproszenie radnego Zenona Kurta odpowiedzieli prezydent Tomasz Malepszy i Piotr Olejniczak, przewodniczący Rady Miejskiej. Spotkali się z mieszkańcami nie tylko Gronowa, były także osoby z innych części miasta. Debata odbyła się nieprzypadkowo w tym miesiącu, bowiem Rada Miejska jest przed uchwaleniem przyszłorocznego budżetu. Jest więc najlepszy czas, by mieszkańcy mogli wnieść do niego swoje uwagi i propozycje. Największe emocje wzbudził temat odsuwanej w czasie budowy szkoły podstawowej numer pięć. Jest to sprawa, która wraca jak bumerang na każdym spotkaniu mieszkańców Gronowa z prezydentem.
W marcu również Państwu mówiłem tak, ale. I to ale brzmiało w tym roku może silniej niż w latach poprzednich, ponieważ nad nami wisiało wykonanie dochodów budżetu, które zwłaszcza w picie były zapisane przez ministra finansów na poziomie sześćdziesięciu dziewięciu milionów złotych udziału.
Na dzisiaj wiemy, że to może być około sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa miliony złotych. Chciałbym, żeby było sześćdziesiąt dwa, a więc będzie brakowało siedem milionów złotych. I to nie z winy jakiejś złej kalkulacji samorządowców miasta Leszna, tylko z tej oto przyczyny, że może mamy trochę więcej pieniędzy na pierwszego, ale budżet państwa ma znacznie mniej pieniędzy, ale budżety samorządowe, w tym miasta Leszna, której kondycja gospodarcza przecież zależna jest od, od państwa w dużej części, jest właśnie w takiej, w takiej sytuacji.
I to jest powód, dla którego budowy piątki nie ma w projekcie budżetu. Prezydent dodał, że do tej pory nie obiecywał rozpoczęcia inwestycji.
Natomiast obiecaliśmy, że będziemy chcieli dysponować projektem technicznym z pozwoleniem na budowę i gdyby nadarzyła się sytuacja taka, że budżet pozwoli na realizację tej inwestycji, to ją rozpoczniemy.
Prezydent nie chciał też obiecywać, iż jeśli dojdzie do budowy, realizację uda się skrócić do jednego roku szkolnego.
Po raz trzeci otrzymujemy tutaj informację na temat szkoły podstawowej numer pięć i odnoszę wrażenie, jakby plany jej budowy oddalały się.
Radny chciał poznać konkretny termin rozpoczęcia inwestycji. Prezydent tłumaczył, że być może po rozstrzygnięciach przetargowych najważniejszych inwestycji drogowych uda się zaoszczędzić pieniądze. Wtedy będzie można rozstrzygać, czy części funduszy nie wydać na rozpoczęcie budowy w Gronowie. Ta odpowiedź nie wszystkich satysfakcjonowała.
I chcielibyśmy wiedzieć konkretną deklarację. Będzie w tym roku, w następnym, bo może nie ma o czym dyskutować, jeśli pan nam powie, że będzie w dwa tysiące dwunastym, no to po co będziemy się zbierać na temat budowy szkoły numer pięć? Chcielibyśmy konkretną deklarację. Ja myślę, że te trzy miliony, tak jak pan w marcu sugerował, że realizacja tego, tej inwestycji będzie dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące jedenasty, myślę, że te trzy miliony złotych w budżecie na dwa tysiące dziesiąty rok, gdyby Rada Miasta Leszna i pan prezydent dobrze się postarali, znalazłyby się te pieniądze i nie byłoby problemu. Jeśli tu pan mówi, że siedemset pięćdziesiąt tysięcy kosztuje budowa schroniska dla zwierząt, no to mamy dwadzieścia pięć procent kosztów realizacji tego zlecenia w rok przyszły.
Do dyskusji włączył się radny Zenon Kurt, który swoją wypowiedź kierował do Sławomira Szczota.
Kiedy? Ale to nie zagłosuje za budżetem, nie zagłosuje, kiedy są potrzebne pieniądze, czyli trzeba wziąć mały kredyt, żeby coś zrobić. Oni chcą tylko inwestować, ale pieniędzy na to nie umią znaleźć. To taka też jest prawda. Potrafi tylko głośno mówić tu na tej sali, a na sesji mówi zupełnie inaczej, występuje przeciwko, nic nie chce robić.
Mieszkańcy konieczność wybudowania szkoły argumentowali także tym, iż obecny obiekt ma elementy z azbestu.
Wiadomo, że długoletnia ekspozycja na azbest prowadzi prędzej czy później do mm, zwiększonego ryzyka rozwoju chorób, chorób nowotworowych.
Nigdzie nie znalazłem tak na dobrą sprawę, szanując absolutnie Pani wiedzę, że Przebywanie w takiej, w takiej, w takiej sytuacji jest właśnie tak bardzo, tak bardzo niebezpieczne, jak
Żal rodziców o złe warunki, w których muszą uczyć się ich dzieci, to jedno. Z sali padały także słowa rozżalenia z powodu warunków, w jakich przebywają przedszkolaki.
Ja akurat jestem dziadkiem i wprowadzam wnuka do przedszkola, do przedszkola pięciogodzinnego tutaj za szkołą, za gimnazjum. I naprawdę jestem w szoku, bo w tym roku dopiero chodzi po raz pierwszy i warunki, które tam panują w tym przedszkolu, są, uważam, niedopuszczalne. Tak jak się martwimy o pieski, żeby miały godne warunki, to ten mój wnuczek, jak przychodzi do domu, go przyprowadzam i wchodzę tam dokładnie na, no ile, ubieram dziesięć minut, więcej nie. To żona mówi, przecież wy obydwóch tak cuchniecie stęchlizną, że oddychać nie idzie w tym domu.
Prezydent zapewniał, że po modernizacji szkoły przedszkole doczeka się nowej siedziby. Pojawił się także temat masztów telefonii komórkowej.
Czy Urząd Miasta może wykonać jakieś analizy mm, względem oddziaływania tego promieniowania na nasze zdrowie? I chodzi nam też, jeżeli będzie taki ten maszt postawiony, jak to jednak to wpłynie na spadek naszych nieruchomości.
Maszt nie powstał na ulicy Dożynkowej. W tej chwili trwają jeszcze, tak w cudzysłowie, przepychanki z masztami na Zatorzu Krzyckiego i ulicy Kilińskiego, tutaj Spółdzielcza na, po byłym, po byłym Tonsilu. No i ten maszt tutaj na Gronowie. Umówiliśmy się z państwem i to też umówiliśmy się w samorządzie, że tam, gdzie będą plany miejscowe obejmowały dominujące funkcje mieszkalne, tam z, w projektach, uchwa-, projektach planów miejscowych i już potem przyjmowanych przez Radę nie będzie możliwości budowy masztów telefonii komórkowej. Natomiast, a to też proszę nie traktować, że to jest jakiś wybieg Malepszego, że musimy też w Lesznie, i to myślę, tak jak powiedziałem na początku wystąpienia, do końca pierwszego kwartału przyjąć po dyskusji na komisjach w Radzie taki pro-, jakby to określić, geografię, gdzie maszty powinny być, ale w kontekście przesyłu sygnału telewizji cyfrowej, czy w ogóle sygnałów telefonii komórkowej bądź innych mediów, na przykład również internetu.
Dodajmy, że w czwartek planowane jest spotkanie radnych z mieszkańcami Zatorza. Odbędzie się w stołówce Szkoły Podstawowej numer dziewięć. Rozpocznie się o godzinie osiemnastej.
W województwie wielkopolskim ma powstać pięć lub jedenaście centrów powiadamiania ratunkowego. Nieważne, który wariant zostanie wybrany, w każdym pewne jest powstanie C P R-u w Lesznie. Od kiedy zacznie działać, jest jeszcze nie wiadomo. Są dwie koncepcje dotyczące liczby centrów powiadamiania ratunkowego w Wielkopolsce. Pierwsza zakłada powstanie jedenastu, druga pięciu. Ostateczną decyzję podejmie wojewoda, ale już mówi się, że wersja zakładająca istnienie mniejszej liczby C P R-ów jest bardziej prawdopodobna. Jeśli tak będzie, centra znajdą się w Lesznie, Poznaniu, Pile, Kaliszu i Koninie. W województwie wielkopolskim mają być uruchomione do czerwca dwa tysiące jedenastego roku.
W chwili obecnej zintegrowane stanowisko kierowania Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Lesznie obsługuje sto piętnaście tysięcy mieszkańców. Po zmianach, utworzeniu Centrum Powiadamiania Ratunkowego obsługa, obsługiwalibyśmy ponad trzysta osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców.
Centrum podlegałyby powiaty leszczyński, gostyński, rawicki, kościański i wolsztyński. Druga wersja zakłada obsługę sześciuset dwunastu tysięcy mieszkańców. Decyzje w tej kwestii jeszcze nie zapadły. Niezależnie od tego, który scenariusz zostanie zaakceptowany, przełoży się to na zwiększoną liczbę etatów.
Z zwiększonymi wymaganiami w stosunku do sali operacyjnej, pomieszczeń socjalno-bytowych i to się wiąże z, albo z modernizacją tej substancji obiektu, którym dysponujemy, lub ewentualną dobudową nowej części obiektu przeznaczonego tylko i wyłącznie na potrzeby Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Zdaniem komendanta lepszym wariantem byłaby budowa nowej siedziby dla C P R-u.
Tak, byłby to lepszy wariant, wariant przyszłościowy, wariant polepszający warunki.
Jeśli miałby powstać obiekt wyłącznie na potrzeby centrum, miałby powierzchnię około trzystu metrów kwadratowych z dwoma kondygnacjami. Na jednej znalazłyby się pomieszczenia operacyjne, na drugiej techniczno-socjalne. Decyzje o powstaniu C P R-ów prawdopodobnie będą znane w pierwszym kwartale przyszłego roku. W niedzielę szóstego grudnia rozpoczyna się tygodniowy jarmark adwentowy. Program tegorocznego jest przepełniony atrakcjami. Sporo będzie się działo każdego dnia od przedpołudnia do wieczora. Wśród wielu propozycji jest konkurs wokalny, do którego zgłosiły się postaci znane z różnych sfer życia miasta. Podglądaliśmy ich przed poniedziałkowym koncertem.
Miejskie V I P-y też słuch mają, dziś kolendy zaśpiewają. To tytuł konkursu kolęd, do udziału w którym zaproszono znanych mieszkańców Leszna. Ich wokalne popisy będzie można podziwiać w drugim dniu jarmarku adwentowego, czyli w poniedziałek siódmego grudnia. Konkursowy koncert kolęd rozpocznie się na rynku o godzinie osiemnastej trzydzieści. By wypaść jak najlepiej, każdy uczestnik bierze udział w próbach, które odbywają się w klubie Kwadrat przy Leszczyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Wczoraj śpiewanie trenowali Barbara Mroczkowska, prezes Stowarzyszenia Rodzina Wojskowa oraz Henryk Bystrzycki, naczelnik Urzędu Skarbowego w Lesznie.
Śpiewanie kolęd to dla duetu sama przyjemność i tradycja kultywowana w domach rodzinnych.
Kiedyś tak, teraz już coraz mniej tych, tych okazji, żeby zaśpiewać z żoną i z synem razem, ale w domu rodzinnym to tak, była taka tradycja. Ja bardzo lubię kolendy, lubię śpiewać w kościele kolendy.
No u nas również śpiewamy kolendy, syn gra na pianinie, nam akompaniuje i my często śpiewamy kolendy, ale ta inicjatywa i ten pomysł, no to tylko godny jest przyklaśnięcia i dlatego z wielką chęcią zaangażowaliśmy się w to śpiewanie i myślę, że na rynku siódmego listopada, grudnia wyjdzie nam to elegancko.
Tak.
Jeśli będzie trema, to ją wspólnie pokonamy, a mieszkańcy na pewno chętnie wesprą nas, śpiewając z nami, dodaje Barbara Mroczkowska. Tego duetu chyba nie musimy przedstawiać. Aneta Przybylska, dyrektor gimnazjum numer cztery i Piotr Olejniczak, przewodniczący Rady Miejskiej. Byli zgodni, razem śpiewa im się bardzo dobrze.
No cóż mogę powiedzieć, no fantastycznie zresztą Państwo słyszeliście i ja jestem oczarowany.
Pani dyrektor? Jak to, tak, tak. Mam nadzieję, że, że tak jak na próbach, tak i na występie uda nam się właśnie na takim poziomie zaśpiewać, że trema gdzieś tam nie spowoduje jakiegoś zachwiania głosu i będzie wszystko ok.
Piotr Olejniczak lubi śpiewać, a kolendy w szczególności.
Oczywiście Święta Bożego Narodzenia to jest taki czas, kiedy rzeczywiście mamy, mamy okazję pośpiewać i rodzinnie, i teraz właśnie będziemy mieć okazję pośpiewać na rynku.
Oczywiście prezenty to nie jest wszystko. Ja myślę, że właśnie najważniejsze to jest ta strona podczas świąt, strona duchowa i właśnie to śpiewanie wspólne, wspólne rodzinne śpiewanie, no to jest, daje sporo emocji i, i wiele satysfakcji.
Piękna nasza polska tradycja.
Tak.
Tak.
Na wczorajszej próbie pojawił się również Krystian Maćkowiak, wicestarosta powiatu leszczyńskiego. Przyznał, że scena to nie jego żywioł.
Witaj Jezu, ukochany, od patriarchów czekany.
Ponieważ wokal nie jest moją najmocniejszą stroną, dlatego chyba się przymierzam tutaj do takich chórków.
W domu Krystiana Maćkowiaka śpiewanie kolęd jest tradycją, do której przywiązuje się dużą wagę.
Spotykamy się w Wigilię całą rodziną, wszyscy śpiewają. Brat gra na akordeonie, także Jest to stara tradycja.
Dla wyjaśnienia wicestarosta zdecydował się dołączyć w śpiewaniu do Barbary Mroczkowskiej i Henryka Bystrzyckiego. Wśród tych, którzy pojawią się jeszcze w koncercie V I P ów, będą między innymi radny Grzegorz Rusiecki, starosta Krzysztof Benedykt Piwoński, Zbigniew Białas, naczelnik Wydziału Kultury i Kultury Fizycznej Urzędu Miasta, Franciszek Tomczak, szef Państwowej Inspekcji Handlowej oraz Marek Śmietana, dowódca Leszczyńskiego Pułku. Kolejni chętni dołączają. Wszyscy wykonawcy będą walczyć o nagrodę specjalną Świętego Mikołaja.
Prawie dwa miesiące trwała akcja chipowania psów. Dzięki temu będzie można natychmiast zidentyfikować jego właściciela. Wszczepione za ucho chipy zawierają także nazwę rasy, płeć oraz wiek psa. piątego października Wydział Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska Urzędu Miasta Leszna rozpoczął akcję elektronicznego znakowania psów. Odbywało się to poprzez wszczepienie za lewe ucho czworonoga elektronicznego chipa wielkości ziarenka ryżu. Jest niewyczuwalny.
Przy wyświetlaniu na ekranie czytnika wyświetla się tylko numer. Na podstawie tego numeru, w zależności od możliwości dostępu, no największy dostęp ma, mają przede wszystkim urzędnicy, mają lekarze weterynarii i Straż Miejska. Można po wstukaniu na klawiaturze, wystukaniu na klawiaturze komputera tego numeru wejść głębiej w dane i wyświetla się i dane dotyczące psa, czyli rasa, płeć, wiek i dane właściciela, jego adres, imię, nazwisko.
Dzięki elektronicznemu chipowi łatwiej jest znaleźć właściciela psa, kiedy ten na przykład zaginie. Chip może się okazać niezbędny także przy wyjeździe psa za granicę. Program realizowany przez Urząd Miasta jest póki co pilotażowy. Dziś właściciele psów mają wybór. Ich pupile mogą mieć wszczepione chipy bądź też zawieszone na obroży blaszki z numerem.
Tu jest do wyboru, natomiast za parę lat mam nadzieję, że będzie to tylko ten chip. I w tej sytuacji no, można zgubić łatwo ten aluminiowy, natomiast w przypadku chipa jest to praktycznie nieusuwalne i po albo jeżeli właściciel nienależycie wywiązuje się ze swoich obowiązków i tego psa puszcza samopas, albo mu ucieknie, no po złapaniu, przyłożeniu czytnika identyfikujemy właściciela, który może go odebrać, a jeżeli na przykład ten pies no, jest nienależycie nad nim sprawowana opieka, może taki właściciel zostać ukarany.
Urząd Miasta na akcję wydał pięćdziesiąt tysięcy złotych. Oznakowanych zostało ponad tysiąc czworonogów. Kolejne mają mieć wszczepione chipy w przyszłym roku.
W projekcie budżetu mamy zapisaną kwotę również pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jeżeli radni ten, tą uchwałę przyjmą, również będziemy tą akcję w przyszłym roku realizować i mam nadzieję, że również około tysiąca psów będzie zaczipowanych.
Dodajmy, że w Lesznie zarejestrowanych jest trzy tysiące trzysta psów. Szacuje się jednak, że jest ich kilka tysięcy więcej. Dziś poznaliśmy terminarz przyszłorocznych rozgrywek żużlowych. Rozpoczną się one piątego kwietnia, zakończą dwudziestego szóstego września.
Leszczyńska Unia w pierwszej kolejce Ekstraligi wybierze się na bardzo trudny teren do Gorzowa. Smaczku temu spotkaniu doda zapewne fakt, iż nowym szkoleniowcem Stali jest były trener leszczynian Czesław Czernicki. Dodajmy, że zespół gorzowski wzmocnią prawdopodobnie Niki Pedersen i Tomasz Gapiński. Przed Unią więc bardzo trudne inauguracyjne spotkanie. Druga kolejka odbędzie się jedenastego kwietnia. Na zespół Romana Jankowskiego czekać będzie kolejny niezwykle ciężki przeciwnik. Do Leszna zawita bowiem uczestnik trzech ostatnich finałów ligi Unibax Toruń. Pełny terminarz dostępny jest na naszej stronie internetowej w w w kropka telewizja leszno kropka p l. Kołodziej i Jankowski podpisali dwuletnie kontrakty. W Gronowie pytali o przyszłość S P pięć. C P R na pewno w Lesznie. V I P-y trenują przed jarmarkiem adwentowym. Koniec akcji chipowania psów. Znamy terminarz rozgrywek żużlowych. Po Teleobserwatorze zapraszamy na rozmowę z Januszem Kołodziejem, nowym zawodnikiem Unii Leszno. Pokażemy także konferencję, podczas której były zawodnik Tarnowskiej Unii podpisał kontrakt z leszczyńskim klubem. Podpis złożył także Roman Jankowski, który poprowadzi leszczyńską drużynę. Na dziś to wszystko. Życzę Państwu dobrego wieczoru i zapraszam na jutro.